BIK do słuchania.
Wiersze na wojnie. Reaktywacja linii ukraińskiej. Miejskie Centrum Kultury w Bydgoszczy kilka lat temu zainicjowało program nazwany Linia Ukraińska. Pandemia nam te działania nieco przygasiła, ale wojna nie czekała na koniec zarazy. Wracamy do naszych działań ukraińskich w trybie, którego nie planowaliśmy, ale na który od początku byliśmy przygotowani. Wcześniej realizowaliśmy nasze projekty na kilku niezależnych od siebie polach. Wyświetlaliśmy polskie premiery filmowe z ukraińskimi napisami. Wydawaliśmy książki, m.in. Lubow Jakymczuk i Julii Stachiwskiej, a także antologię Anety Kamińskiej Wschód-Zachód, która prezentowała wiersze z wojny toczącej się w Donbasie od 2014 roku, a która ostatnio tak tragicznie zyskała na aktualności. Występowali u nas ukraińscy muzycy Dacha Bracha, Piatnica, Juryj Andrychowicz z zespołem Karbido. Gościliśmy u nas poetów i pisarzy. W Bydgoskim Informatorze Kulturalnym część artykułów tłumaczyliśmy na ukraiński. Cieszyliśmy się linią ukraińską w czasie względnego, kruchego, ale jednak pokoju. Przyszła jednak wojna, a z nią tułaczka milionów ludzi, dzięki której zyskaliśmy nowych sąsiadów i zbliżyliśmy się z Ukrainą. Kultura, szczególnie ta rosyjska, bo to od niej można by tego w pierwszym rzędzie oczekiwać, nie uratowała nas i siebie przed wojną, co nie znaczy wcale, że jest bezradna i niepotrzebna. Do działań linii wracamy w nowych warunkach. Te nowe warunki to choćby obecność naszych ukraińskich przyjaciół na rezydencjach artystycznych, które zainicjowaliśmy. Gościmy od niedawna 5 wspaniałych artystek z Ukrainy reprezentujących różne pola działalności kulturalnej i od następnego numeru będziemy je Państwu przedstawiać. A teraz przedstawiamy 3 przekłady wierszy napisanych już w czasie wojny, tej wojny. Przedstawiają jej obraz, który chociaż tragiczny, jakże różni się od migawek z serwisów informacyjnych stacji telewizyjnych. Ich tłumaczką jest, jak zwykle w przypadku naszych publikacji, Aneta Kamińska, która niestrudzenie walczy z tyranem za pomocą słów. Tłumaczce i autorom dziękujemy za udostępnienie tekstów do publikacji. Wiersz Hałyny Petrosaniak Straty wojenne. W zeszłym tygodniu w Charkowie od rosyjskich bomb zginęli nie tylko charkowianie. Wśród ofiar są obywatele Rosji, Dostojewski i Tołstoj. W Kijowie rosyjskie rakiety zadały śmiertelne rany swoim obywatelom, Bułhakowowi, Brodskiemu. Od uderzeń rakiet w Charkowie i Kijowie rozsypały się w proch Teatr Bolszoj i Rosyjska Akademia Sztuk Pięknych. A Czajkowski i Rachmaninow, Prokofiew i Strawiński na wieki stracili słuch.
8 marca 2022 roku. Wiersz Ołeha Kocarewa. Przewagarowany alarm przeciwlotniczy. Zbiegam z pięcioletnią córką z piątego piętra. I na moment robi się śmiesznie. Nasze nogi przebierają w powietrzu. Naprawdę dotykamy tylko siebie nawzajem. Kosmonauci, kosmonauci. Zaczynasz przewagarowywać alarmy przeciwlotnicze, jak uczniowie starszych klas. Kto rusza się w ciemnym budynku naprzeciw twojego ciemnego budynku, budynku, w którym poruszyły się twoje ciemne włosy? Zawartość plecaka. Uciekając spod ostrzałów, nie wiadomo po co wziąłeś ze sobą książkę poetycką pod tytułem Zawartość męskiej kieszeni. Uchodźca gra nieczysto. Ma w rękawach 8 słów z różnych dialektów. Wiersz Olhy Poworoznyk. Góra się wznosi. Z góry wypada drzewo. Drzewo mówi głosem mojego syna. Mówi. Ja piszę teksty. Przepisuję. To nie ma nic wspólnego z poezją. Boli mnie gardło. Coś w nim ugrzęzło. Może żegnaj, może wiersz, może wojna. Wojna ugrzęzła w gardle i nie mogę jej ani przełknąć, ani wypluć. Nie mogę jej nazwać. W głowie plączą mi się obrazy, newsy, głosy korespondentów, myśli a jeśli i kiedy. Kilka dni przed wszystkim pisałam do przyjaciółki, że pierwszy raz widzę takich mężczyzn w pizzerii koło domu. Reporterów wojennych, którzy mówili po angielsku. Podglądam w sieci, czy jeszcze żyją ci, którzy są ważni dla mnie.